Ludzie wyrzucają do śmieci banknoty, pieniądze? To możliwe. To nieźle. Tutaj zapowiada się jeszcze bardziej emocjonująco. 50 groszy na widoku. Łańcuszki. Kolejne 50 groszy. Bodaj. Lindor pusty. Ale tu jest monet. Więcej monet! Lakę, złotówka.
Może przesypiemy do drugiego kartonu. A nie, do tego.
No nie wiem. Można i tu.
Jak chcesz. O.
O, ale lecą.
I nie tylko monety.
Tutaj przesypę. 10 groszy.
A, no fajna skrytka.
50 groszy. O, ile błyskotek. Ile błyskotek.
Srebro, złoto.
<laughs> Brąz. No, do przypatrzenia na pewno. Takie. Kluczyki chyba. O, następne monety wyskakują. To nie. Karta do gry. Bono. To chyba nie. Tutaj. O, takie. Cacko.
Takie, takie.
Następne. To faktycznie jakieś w złotym kolorze.
O, to już jest.
Cyrkle.
Ucieka.
Ej, banknot chyba.
Tak?
Chyba. No, banknot, faktycznie.
Aha. Ale podniesiony.
<laughs> 10 zł, prawdziwe.
Gdzie?
Czy nie?
Biedak.
Czy do zabawy? Nie, nie do zabawy.
Raczej nie.
Chyba prawdziwy banknot, widzowie. Ja pierdzielę. I jeszcze 5 groszy w tym piórniku. Ktoś wyrzucił. Nie, 2 grosze. 10 zł. Co jest grane? Kolejne 10 groszy. Tam, widzisz to?
Nie widzę.
I złotówka.
No proszę.
Co jest? Złotówka, 50 groszy, tak.
Warto pogrzebać.
10 groszy, 10 złotych.
A co tam się błyszczy?
No właśnie widzę.
O, kolczyki.
Jakiś gwiazdka, gwiazdka. Co jest? 20 groszy, 10 groszy. Zaraz to wszystko powyciągam dokładnie. Nieźle, rok szkolny się zaczął, a ludzie wyrzucają w piórnika 10 zł i kilkadziesiąt groszy, jak nie więcej. Zobacz to.
Mhm. A,
Biedronka. O, 2 grosze następne. Dosłownie nowe karty do gry, jeszcze nieużywane.
No tak, jeszcze na kartę wziął. A, sakier, ostro.
As został.
Przyklejone, upaćkane <laughs> monety razem z banknotami 10-złotowymi. Co tu się odwaliło właśnie w tym kontenerze, w tym kartonie, to ja nie mam słów. A co będzie dalej? Ależ tutaj się dzieje. Po pieniądzach mamy ciekawe rzeczy. Normalnie jak w różowych okularach. Troszeczkę jest hałasu od ciężarówek. Może to wysypiemy.
A gdzie my jesteśmy?
O!
W optykach?
Futerał.
No można dobierać sobie numer.
Etui. Szkoda, szkoda, że tylko jeden.
Wystarczy.
Już jest zapakowane, ładnie zapieczętowane.
Można wybierać sobie numer okularów.
Dla babci, dla dziadka, dla troszeczkę młodszych. Dla nauczycielki.
Są i słoneczne.
O, już poważne.
O! Jakiś skórzany futerał?
Jest pełny. Co tam się znajduje? Co tam się znajduje? Co to jest?
Nie wiem.
Lakie, suszarka elektryczna, wstrząsowa.
<laughs>
No to lata PRL chyba, co? Bo
A to nie wiem, ty to nie skórzany ten futerał, co?
to aż taki zapaszek leci. Do czego to służy, widzowie? Możecie dać znać. A ja patrzę głębiej. Zaglądam dalej. O, leci ludzie.
O, to też jest z PRL.
Tym razem trafiłem suszarkę. Nie spodziewałem się jej w środku.
Bynajmniej taki ma wygląd suszarki.
A może taki pistolecik z przyszłości. O, zaglądamy.
O, woreczek.
Woreczek. Patrzymy, widzowie. Skarby, śmietnikowy raj. To wszystko się ze sobą łączy, tak.
Zapalniczki.
Wiesz co, Lakie? Tak mi się wydaje, że ty takie zapalniczki używałeś w latach PRL.
Ja jeszcze mi nie pozwolono zapalniczek nosić, bo się bali, że stodołę spalę.
Ma taką pozłotko jak Michałki, cukierki. Druga zapalniczka w ten sam styl.
A to są takie chyba na benzynę.
Trzecie.
No i reszta to już takie zwyczajne, plus...
Zegarek chyba jest.
A faktycznie, to jest zegarek. Jak ty to dojrzałeś?
No widziałem go z góry ptaka. Z lotu ptaka.
Jak on się nazywa, ten zegarek? To jest zapalniczki, zegarki, okulary, tam troszeczkę dalej mamy żelazka starodawne. Jakie dokładnie, zaraz zobaczę. No dawaj ostrość. Mijok. Mijok, Mijok, MJ. Dobra. O, kolejne zapalniczki. I kolejny zegarek. I kolejny zegarek. Powiem więcej. Nie tylko jeden, nie tylko dwa. Może być raz, dwa, trzy. Japonia, Tokio, Osaka, Nagasaki.
O! Japonia to już jest poważna firma.
O, następny. Futurystyczny zegarek. Laguna, Lake, piłkarski poker.
Tak, <laughs> pamiętam. Laguna to był chyba
Ten, co złamał poprzeczkę.
sędzia, tak?
Tak. Trochę skorumpowany, ale sędzia. Tak patrzę. Od środka, o, jest jeszcze zegareczek. Jedźcie, jedźcie samochody. Złoty.
Pozłacany.
Fajny pasek. Taki pasek poniszczonego węża. Wymieniłem na rękawiczkę na nową. Taka ciekawostka. No widzowie, co tam pisze na tym zegarku? Uspokoicie rękę. Raczej nie nasza. Nie nasza nazwa. Ceramika. <laughs> Nie no, żartuję. No i tam dalej mamy długopisy. Mogę jeden wyjąć, pokazać dla przykładu.
Piszące, a masz kartkę.
Michaels. Michał. Tak, Hilary zgubił swoje okulary, a ja już gubię swój wzrok. Był jeszcze jeden zegarek. Dosyć tajemniczy. Tajemniczy, ale ma swój urok. Okularowy świat śmietników. 21 sztuk. Oczko.
Oczko. I to jest na oczko. Oczko na oczko.
Widzowie, pracowaliście takimi żelazkami w latach 80., 90.
O, jakieś małe żelazecko mini.
Ludzie się pozbywają. Coraz mniej można takich spotkać.
Ale one leżały gdzieś, długo musiały leżeć.
O,
Że one dotrwały do tego czasu, do tej epoki.
ja nie mogę. Ja pierdykam.
O,
To betoniarka? To jest żelazko betoniarkowe.
tak. Żelazko zwane betoniarką.
Z roku 1986.
O, to rzeczywiście dawne czasy.
Myślę, że cenne. Mimo że już nie do używania raczej, bo teraz ludzie wybierają te nowoczesne, wiecie. Co prawda te żelazka chodziły jak ta lala, no ale...
Parowe, nieparowe, te były lepsze jak te nowoczesne.
Ale co kto woli. No to fajne, fajne skarby, nie? Dużo, dużo takich z przeszłością, z wielką duszą.
Trochę wspomnień.
No tak. Wspomnienia wracają, ale my idziemy do przodu, nie cofamy się.
Hej, hej widzowie, jak tam po maratonie? Jesteście gotowi na nowe przygody? Bo ja tak.
Szkatułka. Szkatułka. O kurde, jaka zarąbista.
A się złoci ładnie.
Serce. Otworzysz?
A właśnie, to jest wyższa matematyka dla Blank Olsena. Trzeba...
O, już.
Jest. Jest.
Ale i tak fantastyczna.
Ładna, nie?
Mhm. Brokatowa. Ej, bo palec mi przygniecie. Diament, diament. Szmaragd, szmaragd. Czary, mary. Ciekawy karton. 2 grosze albo grosz. Tu po lewo, po prawo pudełko. MotoGP. Zaglądamy. Moto. Moto to moto. Żeby się nie zamotało. Przerzucamy, patrzymy, ile będzie monet. Czy może jakichś grubszych spraw.
Szukaj na razie drobnych, a później grubsze może.
Psi patrol.
A to on tu pilnował.
Fajny kwiatek.
Kwiatek.
Coraz bliżej, coraz bliżej. Linijka.
Jeden grosz.
Też pieniądz.
Kolejny jeden grosz. Jeszcze jeden grosz. Grosz numer 4. 5 groszy.
O proszę.
Czyli razem 9.
Stawka rośnie. Stawka rośnie.
Misio. Następny misio. I mamy sukces. Następny grosz za ostatni grosz. Budka suflera. Niezły łup. A co będzie dalej? Z tym pytaniem idziemy na kolejne śmietniki. Spójrz tutaj. Co my dzisiaj się nawyciągamy?
Co tam?
Lakier, chociaż 3. Dla widzów. Sprawdź, co ludzie wyrzucają do śmieci.
Nie znam się na kosmetykach za bardzo.
Lakiery. O Jezu.
Opa! Dobra.
<laughs> To jeszcze jeden. No, spokojnie, lakier. No.
Dobrze się nie obudziłem.
Widać, że nie jesteś tym fachowcem. Robisz to pierwszy raz.
A to jakieś szminki, lakiery.
To jeszcze jeden. Nie, nie, dziękuję. Ja się nie maluję.
A to jest bezbarwny jakiś. To paznokci chyba.
Bezbarwny i pewnie bezzapachowy.
Nie znam się.
A to nie wszystkie wyciągnięte. Dobrobyt w Polsce, <laughs> normalnie.
A to jest nieużywany chyba.
Jak to wygląda?
Ten ciekawy jest, wygląda, nie?
Zerknij jeszcze, no. Zerknij. Ale to wygląda kapitalnie.
A, to na czarno.
Co?
To do brwi chyba.
Okej.
A można i wąsy pomalować.
<laughs> Można.
No.
Ten żółw żyje już ponad 100 lat. Zaprowadzi was na jeszcze lepszy śmietnik. Klucze?
Wygląda na klucze.
Srebrne klucze. Nie, nie klucze.
Co to jest?
Takie indiańskie kolczyki.
A to gdzie się nosi? Na szyi?
Też nie kolczyki. Takie wisiorki.
A to fajnie wygląda.
Dla mnie to wygląda jak nieznana materia, nie z tego świata.
Tak? A to musi być cenne, jak tak.
O kurde, zobacz. <laughs> Jaki sprzęcior.
Ej, bo zabawiłem się.
To lakę, zobacz, jaki sprzęcior tutaj został.
O, to poważny sprzęt.
Normalnie skuter, noga, skuter, noga.
Co on ma zbiornik z tyłu na paliwo?
A ja. To prawdziwy.
Ja naciśnij te
Motorower. Gdzie mam nacisnąć? Tutaj? A jak wybuchnie?
przyciski. Sygnał jakiś da?
A jak będzie...
Te żółte.
O, który? O.
Nie, to już nie ma baterii.
Zakurzony. Przywędrował pewnie z piwnicy albo z jakiegoś tam strychu.
Ale ja nie wiem, czy to nie było na baterię.
O.
I tak, ze strychu w piwnicy, bo jeszcze tu patrz, pęczyna jest. A, to było na baterię. To jeszcze przewody są. A tu? Tu? Aha.
Warning, warning, warning. Zobacz, to jest ostrzeżenie napisane. Nie dotykać, tylko dla dzieci w wieku od 3 do 8 lat.
No to tak ja akurat.
A to ty możesz dotykać. No to dotykaj, ja nie będę. Do tego klawiatura Logitech ze śmietnika w całkiem dobrym stanie. Klawiatura Logitech K120. A może ten kartonik sprawdzimy? SDS. Smetniki dają skarby. Grucha. A więc zaglądamy, skoro grucha. O, jeszcze drugie pudełko Hoffen.
A, grucha, bo drugi był.
O, jeszcze grucha, suszarka.
Jeszcze ten grucha. Gdzie uciekasz?
Nie może tam będzie trzecie pudełko i tak samo będzie gruchać.
Być może.
O ile otworzysz. Otwieranie przez rozrywanie. Nie.
To to gruchało, to to gruchało.
Papiery. Tym razem nie banknotowe papiery.
Ale mnie zmyliło.
Ola Boga. To z odkurzacza?
Zgarnięte razem ze śmieciami.
Cześć koniku.
Konika przesypali.
Cześć tygrysko.
Dawaj się.
O, ja cię nie mogę. Bez komentarza. Kubuś Puchatek.
No i tak uśmiechnięty.
Weź trochę oda latarkę. Zobaczcie. Lew. Daje znać, że jest wszystko z nim ok.
Trochę z Lego. Co tam jest? Za dużo kurzu? O, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, bo po 10 zł dzisiaj wszystko jest możliwe. No, nie tym razem, <laughs> ale stuwa jest.
Ale oko cieszy.
Tym razem. Oko cieszy, ale to jest takie, wiecie.
Ładnie wygląda.
Falsyfikat. No, ale fajnie. Pieniądze nieprawdziwe doceniamy. 200 zł. Doceniamy tak samo.
No zobacz.
Falsyfikat, ale jedno 10 zł było prawdziwe. Było.
A może tu będzie prawdziwe?
To się wydarzyło. Oj, bez głowy. No nic. Co? Ale kurzu.
Nie, nie, może zostaw.
Dobra, to tylko tu sprawdzę jeszcze. Przypinkę. Koala, panda. Zobaczcie, zakopane. Kapsel, nie złoto. Dobrze.
Co to, monety?
Lakie otworzysz. O, jakie fajne.
O,
Do kluczy. Breloczek.
fajne. Dla kobiet.
No fajne, nie?
No, zobacz.
Co, nie otworzymy? Nie przekonamy się? Co się znajduje w środku? <laughs> Drugie bierzesz?
Może to drugie się uda.
Drugie będzie bardziej poluzowane, myślisz? Albo monety, albo jakieś kule mocy. O, no.
Czekaj, może ja tu wezmę do góry.
O.
O, udało się, tak, bo tak to... O, kule.
I do czego one służą? Te zielone patyczki? Wkładasz je i wydmuchujesz nosem?
A, to jest magnes chyba tej kuli. Wyciągasz kulę, te. Nie kuli, tylko w tej patyczku.
A, okej.
O, i fajne. A,
Dobra, to ja tu zostaję, się pobawię, a ty idź.
pobawisz się trochę. Tej monety wyciągnie z tym magnesem.
To co, Lakie?
Powiem tak, babcia się narobiła, a synowa, a córka wyrzuciła. Synowa, córka tam.
Nie pierwsze takie zdarzenie podczas śmietnikowego raju. A ten obraz?
Też babcia malowała. O, jakie fajne drzewo.
O. Drzewko szczęścia.
Tak.
Pomyślmy sobie jedno życzenie, ale tylko w myślach. I widzowie również. Na pewno się spełni.
Jeszcze mamy.
Rozkładany domek.
Jeszcze mamy dwa obrazy, trzy.
To do tego, do kompletu, wiesz?
A to jest składane.
Tak, również drzewko szczęścia do złożenia.
To jest.
No, coś w tym stylu.
No, można by było to włożyć, ale to
No to robimy, dlaczego nie? No, Gang Olsena ułożył to po swojemu, ale mniej więcej taki efekt. Spójrzcie na to. Ile dobrych ciuszków w tej torbie dla dzieci. W większości spodnie. Dżinsowe. Nie tylko spodnie, również koszule. I to w idealnym stanie.
ta to nowe. Ta nowa z etykietą. Może dalej nie wyciągaj.
Tak, ratujemy. Kładziemy tutaj przy kontenerze PCK. Jutro jest wywózka śmieci. Co można znaleźć na śmietniku? Ano nie w sklepie. Buciki.
Ze złotą klamrą.
Całkiem eleganckie. Libra Pop Comfort. 38. 36.
Małe.
Czyż to nie jest kapitalny widok? Zaglądasz do śmietnika i wyciągasz parę butów.
W bardzo dobrym stanie.
No tak, piórniki lądują do śmieci, mimo że nowy rok szkolny. Lakę otworzysz.
Te się znudziły, trzeba nowe kupić. W piórniku przeważnie są kredki, długopisy, ołówki, temperówka pewnie.
Dobra, już pomijając
A nie, to jest.
akcesoria, piórnik jest genialny. Co z tego, że dzieci mogą się jeszcze pobawić takimi betoniarkami chociażby, albo tym pistolecikiem, całkiem sprawnym. Lepiej wyrzucić do śmieci, tak. Wydobywamy i ratujemy. Jako że konteneru PCK właściwie już nie ma, zostawiamy na widoku i jutro zobaczymy, czy ktoś nie wziął. I jesteśmy dzień później, zabawki znikły i nie ma ich w kontenerach, więc dostały swoje drugie życie.
Śmietnikowy raj nigdy się nie skończy. Dużo zdrowia, będzie się działo.